Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Uzupełnij schemat, wpisując nazwę składników powietrza. No i tutaj mamy powietrze, składniki o stałej zawartości. Tu mamy w tym pierwszym około dwadzieścia jeden procent objętościowych, czyli to będzie tutaj tlen. Następnie mamy około siedemdziesiąt osiem procent objętościowych, azot. I tutaj nie mamy nic, czyli to będą gazy szlachetne. Składniki o zmiennej zawartości. Mamy tlenek węgla cztery, czyli C O dwa. Tutaj nie ma nic, to znaczy, że trzeba wpisać ozon. I to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.